Pokażę Wam krok po kroku, jak powstaje ten stroik z drewnianym sercem i taką różową kolorystyką kwiatów. Zaczynam od zielonej bazy. To podstawa, dzięki której cała kompozycja będzie stabilna i naturalna. Teraz najpiękniejsze kwiaty, czyli piwonie i róże. Kwiaty są jakości premium, także kompozycja będzie prezentować się bardzo elegancko. Jako taki dodatkowy akcent wbijam elastyczną dekoracyjną gałązkę. Oczywiście dopieszczam jeszcze stroik i dodaję inne elementy w postaci świeczki oraz napisu. Ręcznie robiona kompozycja gotowa, przetrwa każdą pogodę i pięknie ozdobi nagrobek na Wszystkich Świętych. Zapraszam do zamawiania na Facebooku Kreacje Dekoracje lub poprzez wiadomość na WhatsApp. Nie zapomnij dodać komentarz, napisz, jak podoba Ci się ten stroik.
Your feeling sure is the